Dziś chciałabym się podzielić z Wami dziesięcioma nawykami, które pomagają mi ulepszać i usprawniać moje życie. Wiem, że takich filmów w necie jest już całe mnóstwo i cieszy mnie to, bo uważam, że warto świadomie poszukiwać sposobów na lepsze życie, ale czasami po takich filmach, kiedy je sama oglądam, nachodzi mnie taki chwilowy zjazd, bo zaczynam się czuć niewystarczająca. Myślę sobie, jak to jest możliwe, że jakaś osoba ma tak wysoką samodyscyplinę, że potrafi tyle rzeczy wprowadzić do swojej takiej codziennej rutyny. Czasem wydaje mi się, że te osoby mówią o tych nawykach tak, jakby były one częścią ich codzienności w każdej sytuacji, bez przerwy, każdego dnia. No a prawdopodobnie tak nie jest. I ja, jak zdecydowałam o tym, że sama nagram taki film, to od razu pomyślałam, że muszę Wam w nim pokazać, że nie wszystkie te nawyki są już dla mnie czymś, co przychodzi mi odruchowo, bezproblemowo każdego dnia. Pomyślałam więc, że dzisiaj podzielę się z Wami dziesięcioma nawykami, które pomagają mi ulepszać moje życie w takim bardzo szerokim kontekście, a jednocześnie ocenię je w skali od zera do dziesięciu w kontekście tego, jak rzeczywiście są już wdrożone w moim życiu, jak często po nie sięgam i czy jestem regularna. Mam nadzieję, że może dzięki temu poczujecie się bardziej zachęceni do wprowadzenia własnych nawyków i zobaczycie, że nawet jeżeli ktoś już coś robi od wielu miesięcy, to wciąż nie zawsze jest tak, że coś mu przychodzi całkowicie bezwysiłkowo i łatwo. No ale to nie oznacza, że nie warto zacząć dbać o tego typu rzeczy w swoim życiu. Pierwszym nawykiem jest szczerość ze sobą. I ja uważam ten nawyk jako taki fundamentalny. To jest coś, co jest konieczne, żebyśmy mogli czerpać ze swojego życia tyle satysfakcji, ile byśmy chcieli i żebyśmy mogli mieć życie takie, jakbyśmy chcieli. Uważam ten nawyk za tak ważny, że nagrałam o nim zupełnie oddzielny film, cały poświęcony właśnie tej szczerości ze sobą, dlaczego warto być takim brutalnie szczerym. I gdzieś ten film tutaj podlinkuję na ekranie. Myślę, że warto do niego zajrzeć, bo to jest moim zdaniem taka podstawa. I jeśli chodzi o punktację tego nawyku, to myślę, że mogę powiedzieć, że to jakieś dziewięć i pół na dziesięć, no bo rzeczywiście y, jestem szczera ze sobą, staram się już nie wyobrażać sobie swojego życia w jakiś tam sposób, tylko patrzeć po prostu realnie na to, jakie ono jest. No ale pewnie zdarzają mi się jeszcze takie pułapki, w których gdzieś znowu daję się sobie trochę oszukiwać. Nawyk numer dwa mówi o tym, że co z oczu, to z serca. I chodzi mi tu o takie rzeczy jak pozbywanie się z przestrzeni, jakichś e, rzeczy, które nas kuszą, ale które nam nie służą e, i które nam przeszkadzają w tym, żeby podejmować lepsze decyzje. Takie podejście sprawia, że jest nam łatwiej podejmować dobre decyzje i nie musimy opierać się tylko na swojej wewnętrznej dyscyplinie i na tym, jak bardzo potrafimy oprzeć się pokusie, bo po prostu nie doprowadzamy, żeby w ogóle ta, nie doprowadzamy do tego, żeby ta pokusa znajdowała się gdzieś wokół nas.
I to mogą być takie rzeczy jak niekupowanie słodyczy i nieposiadanie słodyczy w domu, czy w moim przypadku nieposiadanie chipsów w domu, ale muszę jeszcze zaznaczyć, że ten nawyk ma taką swoją, swoje dwie wady, bo z jednej strony on pomaga nam podejmować lepsze decyzje, ale nie uczy nas większej dyscypliny, czyli on nie rozwiązuje problemu, tylko, poma- tylko tak go maskuje i pomaga nam przechodzić przez życie, podejmując lepsze decyzje. Myślę, że warto go wdrażać, żeby sobie pomagać, ale warto też wziąć pod uwagę to, że być może jednocześnie powinniśmy powoli pracować nad tą swoją samodyscypliną. Drugim niebezpieczeństwem może być to, że czasami być może staramy się ukryć jakieś swoje prawdziwe problemy. Na przykład jesteśmy zatrudnieni w jakiejś firmie i już nie chcemy tam pracować, ale zgodnie z zasadą co z oczu, to z serca, te rozważania nad zmianą pracy nie są dla nas jakoś wyjątkowo wygodne, więc próbujemy je gdzieś zepchnąć i nie chcemy po prostu o tym myśleć. Staramy się myśleć w ten sposób, że może wcale nie jest tak źle i powinniśmy w tej pracy jednak zostać dłużej i nie robić sobie więcej problemów. Wtedy chowanie takich przemyśleń w różnych głębokich zakamarkach swojego umysłu wydaje mi się nie być najlepszym rozwiązaniem, bo tak naprawdę to maskuje nasze prawdziwe potrzeby. Możemy przetestować oczywiście, schować na chwilę te myśli, zobaczyć, czy one y, po prostu gdzieś umrą śmiercią naturalną, czy będą do nas wracać, ale bądźmy uważni, żebyśmy sobie nie zablokowali jakiejś możliwości rozwoju, czy nie zablokowali siebie przed chęcią po prostu zmiany swojego życia na lepsze, nawet jeżeli ta zmiana będzie dla nas ryzykowna i będzie się wiązała z jakimś większym wysiłkiem. Nawyk co z oczu, to z serca oceniam na takie siedem na dziesięć. Trzecią, trzecim nawykiem jest nawyk odwrotny, czyli to, żeby mieć w zasięgu wzroku rzeczy, które nam służą i które chcemy po prostu cały czas zauważać. To na przykład będzie trzymanie owoców i warzyw gdzieś w zasięgu wzroku w kuchni, tak żebyśmy chętniej po nie sięgali. Ja na przykład praktykuję coś takiego, że co rano jak ścielę łóżko, no to od razu wyciągam sobie matę do rozciągania, bo chcę ją mieć po prostu od razu na widoku, tak żeby mnie prowokowała do tego, żeby wykonać swoje poranne rozciąganie. Niektórzy na przykład, jeśli planują rano iść na siłownię, no to wyciągają ubranie sportowe i kładą je gdzieś w pobliżu wzroku, zaraz koło łóżka, tak żeby wstać, od razu się ubrać i pójść, zanim dotrą do nas wymówki, czy kładzenie nitki dentystycznej w pobliżu szczoteczki, żeby nie zapomnieć po myciu zębów o tym, żeby je wynitkować. Czwarty nawyk to jest coś, co się łączy z poprzednim punktem i dla mnie to jest posiadanie w domu zdrowych i dobrych rzeczy. Ja na przykład mam swoje takie sprawdzone przepisy na pożywne, zdrowe, smaczne posiłki i staram się zawsze mieć w domu rzeczy, które są mi potrzebne do ich przygotowania. Często to są takie rzeczy, które mogą długo stać, mają długi okres ważności. W moim przypadku jest to kasza, ryż, makaron, jakieś słoiki z pesto, z sosem pomidorowym, który też często używam w kuchni.
jakaś zielenina i wszelkiego rodzaju puszki albo mrożonki. Mrożonki też są bardzo dobrym pomysłem. Jeżeli masz je pod ręką, no to już masz połowę obiadu z głowy. Dzięki temu w takiej kryzysowej sytuacji dużo łatwiej jest coś przygotować z takich produktów czy pół, półproduktów, które masz w domu, w domu, zamiast kupić jakieś wysoko przetworzone gotowce albo wyjść na miasto i zjeść coś w restauracji. Nawyk związany z tym, żeby mieć w domu właśnie jakieś zdrowe rzeczy, które pomogą mi zrobić zdrowe, smaczne posiłki, oceniam u siebie na takie mocne osiem na dziesięć. Piąty nawyk to jest przewidywanie przyszłości. Myślę, że to był dla mnie jeden z większych game changerów w mojej zmianie i ono się trochę wiąże z tym, żeby być ze sobą szczerym, ale chodzi mi tutaj głównie o to, żeby w sytuacji planowania pewnych zadań od razu myśleć o tym, jak będę się czuła w momencie, kiedy to zadanie będę musiała realizować. No bo zazwyczaj jest tak, że kiedy coś planujemy, to jesteśmy zmotywowani i podekscytowani. No a potem dopiero przychodzi ten moment, kiedy realnie trzeba się za coś zabrać i w tym momencie bardzo często tej motywacji już ze sobą nie mamy. Ja postaram się to przewidywać w momencie mojego planowania i tak dostosować swój plan i wszystkie zewnętrzne okoliczności, które są pod moją kontrolą, żeby było mi łatwiej się zabrać za to zadanie. To oznacza, że staram się także przewidzieć wszystkie ewentualne problemy, no może nie wszystkie, ale te, które są pod moją kontrolą i przygotować się na nie, czyli od razu zaproponować jakiś plan awaryjny. Co zrobię, jeśli coś tam się wydarzy? I to no, wymaga troszkę więcej czasu na etapie planowania, ale później mam takie ubezpieczenie, taką siatkę bezpieczeństwa, że jeżeli coś pójdzie nie tak, jeżeli mi się czegoś nie będzie chciało albo coś się właśnie wykrzaczy, to ja mam plan awaryjny i mogę wykonać to zadanie albo przynajmniej jakąś jego część według tego swojego planu awaryjnego. I u siebie ten nawyk oceniam na takie siedem na dziesięć. Nawyk numer sześć to jest uprzyjemnianie sobie życia. Myślę, że ważne, żeby zadbać, kiedy robimy jakieś rzeczy, które musimy robić, żeby to robienie było jak najbardziej przyjemne. I wydaje mi się, że w ogóle zadawanie sobie takiego pytania, co mogę zrobić, żeby ten moment był dla mnie przyjemniejszy, jest taką drobnostką, która może realnie podnieść jakość naszej codzienności. I ja wiem, że to w moim przypadku przynosi zadowalające efekty. Dzięki temu nawet pisanie takich nudnych rzeczy czasami jest przyjemniejsze, jeżeli zadbam o odpowiednią atmosferę i taki nastrój mojej pracy. Tylko że ja ten nawyk u siebie oceniam na takie ledwo pięć na dziesięć. Ja po prostu często o tym zapominam i myślę, że to wiąże się z tym, że często myślę tak, że mój poziom przyjemności w realizowaniu jakichś zadań nie jest tak naprawdę dla mnie priorytetowy. Czasami mam tak, że po prostu chcę coś szybko skończyć, zmusić się do tego, żeby jak najszybciej mieć coś za sobą i z głowy. No ale walczę, walczę z tym i chciałabym to poprawić i mam nadzieję, że ten nawyk za jakiś czas będę mogła już ocenić trochę wyżej. Kolejnym nawykiem, który zdecydowanie uważam za godny polecenia i bardzo go lubię i cenię, jest posiadanie swojej takiej porannej rutyny, czy jak niektórzy mówią, porannych rytuałów. Jest to jednak według mnie trochę kontrowersyjna sprawa. W dzisiejszych czasach no, wielu z nas już pracuje z domu, czy ma taką pracę, w której może sobie pozwolić na takie powolniejsze poranki. Ale wciąż dużo osób musi stawiać się w pracy bezwzględnie o konkretnej godzinie i może to być szósta, siódma czy ósma rano. Takiej osobie będzie trudno stworzyć jakieś rozbudowane poranne rytuały, bo po prostu nie ma na to zwyczajnie czasu, a wstawanie o czwartej czy o piątej no jest już po, no, w zasięgu naprawdę garstki, myślę, ludzi. Ja byłam po jednej i po drugiej stronie, bo kiedyś miałam taką pracę, w której rozpoczyna-, rozpoczynałam tą pracę o siódmej trzydzieści i wychodziłam z domu koło szóstej, więc naprawdę wiem, jak to jest nie mieć rano czasu na różne rzeczy, które widzimy w internecie. Teraz mam więcej tego czasu i mogę robić te rzeczy przed rozpoczęciem pracy. Natomiast chciałabym zaznaczyć, że ta poranna rutyna wcale nie musi się składać z dziesięciu etapów i nie musi być taka rozbudowana, nie musi trwać godzinę czasu. Jeżeli masz możliwość dopasować ją do siebie i zrobić dla siebie rano coś fajnego, to super, ale jeżeli Twoje poranki to wyścig z czasem, no to może warto pomyśleć chociaż o jakichś takich drobnostkach. Może to mogą być dwie minuty na przykład w czasie, kiedy czekasz na zagotowanie się wody albo myjesz rano zęby. Dwie minuty myślenia o tym, jak chcesz, żeby wyglądała Twoja przyszłość, albo skupiania się na tym, za co jesteś wdzięczny, albo, nie wiem, poświęcenie chociażby jednej minuty na szybkie rozciąganie zaraz po tym, jak wstaniesz z łóżka. Nawet jeżeli nie masz rano czasu, no to jednak moim zdaniem warto mieć coś takiego o poranku, co powtarzasz prawie każdego dnia i myślę, że każdy jest w, w stanie coś tam dla siebie takiego zaplanować i dopasować pod swoje życie. Ósmy nawyk, też bardzo, bardzo ważny, to jest planowanie swojego dnia pod swoje własne możliwości i potrzeby. To trochę łączy się z tym przewidywaniem różnych możliwości w przyszłości i różnych scenariuszy dnia, ale także wiąże się z planowaniem pod takie realne swoje życie, a nie idealistyczną wizję swojego życia. Ja kiedyś po prostu wpisywałam rzeczy w kalendarz, wydawało mi się, że je muszę zrobić, gdzieś tam wpisywałam, o jakiej godzinie będę się nimi zajmować i tyle. Oczywiście czasami kończyło się tak, że te rzeczy w ogóle nie były zrobione. Teraz robię tak, że zastanawiam się, kiedy będzie najlepsza pora na zrobienie danej rzeczy i od razu zaznaczam większość drobnych takich drobnostek, które musimy zrobić, no to w ich przypadku najlepszą porą najczęściej jest właśnie teraz. Natomiast takie większe zadania ja staram się planować w oparciu o swój wyrobiony styl pracy i na przykład rano jest mi zdecydowanie najłatwiej się skupić, mam najjaś-, najjaśniejszy umysł i potrafię się po prostu przez wiele godzin skupić konkretnie na jakimś zadaniu, więc wtedy planuję sobie taką najcięższą intelektualną pracę. Po południu no już często wiem, że właśnie zaczynam się rozpraszać, coś się zaczyna dziać, wychodzę gdzieś coś załatwić albo stawiam już po prostu hedonistycznie na swoją przyjemność i mniej skupiam się na pracy, więc w tym okre-, w tym czasie dnia staram się planować takie mniej istotne zadania. I ten nawyk oceniam u siebie na takie, nie wiem, osiem na dziesięć. Przedostatnim nawykiem, o którym chcę powiedzieć, jest journaling. Niektórzy mogą powiedzieć pisanie pamiętnika, prowadzenie dziennika. Każda nazwa jest przyjęta, no ale w necie często mówi się o journalingu i ja myślę o nim w kontekście takiej analizy własnych przemyśleń. Ja jak kilka miesięcy temu postanowiłam, że zmienię swoje życie, to taki dziennik prowadziłam codziennie przez trzy miesiące. Każdego dnia rano brałam zeszyt i zapisywałam jakieś tam swoje przemyślenia. Teraz nie robię już tego codziennie. Robię to co któryś dzień, czasami nawet raz w tygodniu, raz na dwa tygodnie. No ale jeżeli coś mi zalega, coś mnie męczy, no to wtedy siadam rzeczywiście z zeszytem i po prostu zapisuję swoje przemyślenia. Nie myślę o tym, że ktoś mógłby to ocenić, po prostu przelewam swoje myśli na papier, skupiając się na doszukiwaniu się przyczyn, skąd pewne rzeczy się u mnie biorą i tak dalej. Ale poza tym, że ja piszę te notatki, to co jakiś czas pozwalam sobie do nich wrócić i myślę, że to jest takie kluczowe w tym journalingu, no bo z takiego pisania łatwo wyłuszczyć sobie pewne schematy, które mamy w swoim życiu. Dzięki temu możemy zauważyć, że na przykład coś zawsze nam poprawia humor, albo jakieś zachowanie czy czyjaś obecność nam ten humor psuje. Możemy też zobaczyć, w jakie schematyczne problemy wpadamy, jaki jest nasz schemat wpadania w tą króliczą norę złych myśli. Jest to temat, o którym mogłabym zdecydowanie mówić jeszcze dłużej. No i ja serdecznie polecam, żeby chociaż spróbować. Jeśli nie masz czasu i możliwości siedzenia i pisania takiego y, dziennika w realu, długopisem na kartce, no to myślę, że nawet na początek takie krótkie notatki w telefonie będą lepsze niż nic, czyli takie listy do samego siebie. Myślę, że możesz to nawet robić w komunikacji miejskiej, jak dojeżdżasz do pracy, czy w jakichś takich chwilach, kiedy masz dosłownie kilka minut yy, wolnego i po prostu wypróbować i zobaczyć, czy może będziesz chciał iść w to głębiej. Ja teraz ten nawyk u siebie oceniam na takie dziewięć na dziesięć, bo myślę, że to, ile piszę, jest dla mnie obecnie wystarczające. Ostatni nawyk to wychodzenie z domu. I może dla niektórych to jest bardzo śmieszne, ale dla tych, którzy pracują z domu, mają własny biznes, no może to nie być takie oczywiste, że czasami po prostu warto się zmusić do tego, żeby z tego domu wyjść. Myślę, że wyjście nawet na jakieś pięć do dziesięciu minut na zewnątrz, gdzieś w ciągu dnia, jeżeli możemy sobie na to pozwolić, automatycznie poprawia nasze samopoczucie i sprawia, że nasze życie jest lepsze. I mówiłam o tym już w jednym ze swoich filmów, w którym wymieniałam rzeczy, które natychmiastowo poprawiają mi humor i to jest właśnie też jedna z takich rzeczy, czyli po prostu wyjście z domu, dosłownie na chwilę, kiedy tylko jest taka możliwość. I u siebie ten nawyk Oceniam na takie siedem na dziesięć, bo wciąż czasami jest tak, że czuję, że mi się po prostu nie chce wychodzić. Teraz jest lato, ciepło, w Warszawie jest już naprawdę, bym powiedziała, gorąco, więc jest mi trochę łatwiej i mam nadzieję, że niedługo dojdę do dziesięć na dziesięć. I to już wszystko, co dzisiaj dla Was przygotowałam. Mam nadzieję, że te moje nawyki zainspirują Was do wprowadzenia jakiejś formy, chociażby tego nawyku do Waszego życia, do jakiegoś obszaru Waszego życia. Jestem bardzo ciekawa, czy któryś z tych nawyków najbardziej do Was trafił, coś się wydawało dla Was najbardziej ciekawe, inspirujące. A może chcielibyście coś wdrożyć we własne życie, ale nie do końca wiecie, jak to zrobić, może macie jakieś pytania. Do takich rozważań są komentarze i ja do nich bardzo chętnie zaglądam i bardzo chętnie z Wami sobie tam pogadam o tych rzeczach. I standardowo będę naprawdę bardzo wdzięczna za subskrypcję tego kanału i zaznaczenie sobie dzwoneczka, żebyście dostawali powiadomienia o nowych filmach. Na moim kanale jest już trochę materiałów, więc też zale- zachęcam Was, żebyście sobie przeszli na mój profil i przejrzeli historię moich filmów. Może znajdziecie tam dla siebie coś ciekawego i pomocnego, bo po to właśnie kręcę te filmy, żeby móc być jakimś wsparciem czy pomocą dla osób, które tego teraz potrzebują. Dziękuję Wam już za Waszą uwagę, a jeśli chcecie poznać szczegóły jednej metody, takiej najbardziej skutecznej metody, która pomoże Wam zmienić swoje życie, to zachęcam Was do obejrzenia tego filmu, który gdzieś tutaj się teraz wyświetli. Tymczasem do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Cześć!